Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejny piątek na moim vlogu. Dzisiaj będzie o psychologu po godzinach. Jak to jest być psychologiem, kiedy wychodzi się z gabinetu? No właśnie, jestem psychologiem i tak naprawdę jestem nim, dopóki nie wyjdę poza drzwi gabinetu. Kiedy wychodzę z gabinetu, jestem przede wszystkim człowiekiem. I to, co może odróżniać psychologa czy terapeutę od innych ludzi, to świadomość różnych mechanizmów, świadomość emocji, świadomość tego, jak funkcjonuje ludzki mózg. I tylko tyle, i aż tyle. Psycholog posiada narzędzia do tego, żeby pomagać innym ludziom, ale również do tego, żeby pomagać sobie. Na przykład dzięki racjonalnej samoanalizie. Wiecie, że mój mąż nigdy mnie nie denerwuje? Ktoś teraz powie, zazdroszczę mu i to mnie denerwuje non-stop. Tak, bywam zła czy poirytowana, ale nie ze względu na mojego męża, nie ze względu na moich bliskich, ale ze względu na to, co sobie pomyślę o różnych ich zachowaniach, o różnych sytuacjach, które się dzieją. Nie ze względu na to, co się dzieje, a to, co myślę. Mogę na przykład teraz irytować się, że słychać jakieś różne dźwięki w tle, a mogę pomyśleć, że wybrałam ten czas nagrywania, ponieważ miałam w tym czasie wolny czas, inspirację, ale mogłam wybrać inny czas, w którym mogłoby być nieco spokojniej, w którym może nie byłoby takiego dźwięku czy pogłosu. No właśnie. Wszystko zależy od naszego punktu widzenia, punktu spojrzenia. Co jeszcze może zrobić psycholog w wolnym czasie, po godzinach, wykorzystując swoją wiedzę psychologiczną? Na przykład umiejętnie odpowiadać na pytania. Ostatnio zapytałam, zosta- nie, zostałam zapytana przez e, swoją córkę o to, dlaczego to ja ją urodziłam, a nie tatuś. Hmm. W głowie pojawiła się pustka, e, następnie przetoczyło się milion różnych odpowiedzi, żadnej właściwej dla trzylatki, więc odwołałam się do swojej wiedzy terapeutycznej, psychologicznej i zapytałam moją córkę, dlaczego pyta, dlaczego to jest dla niej ważne i czy to jest dla niej ważne. Nie pamiętam, które dokładnie pytanie padło, ale odpowiedź mojej córki y, naprowadziła mnie na to, na, co, na jakie pytanie właściwie ja odpowiadam, mówiąc, dlaczego to nie ja, znaczy to ja, a nie tata ją urodziliśmy. Moja córka wtedy odpowiedziała mi, że pyta dlatego, że zobaczyła pana z dużym brzuszkiem.
No i właśnie, tak naprawdę nie chodziło o to, dlaczego ja ją urodziłam, a nie tatuś, ale o to, żeby wytłumaczyć mojemu dziecku, że niektórzy mają duże brzuszki wcale nie dlatego, że trzymają w nich dzidziusie, które niedługo urodzą. Tym trochę smutnym, trochę wesołym yy, akcentem chciałabym zakończyć dzisiejszego vloga i zachęcić Was do tego, żebyście czasami pozwolili sobie samym być ludźmi. Bo niezależnie od tego, jaki zawód wykonujecie, jesteście ludźmi i macie prawo do różnych emocji, różnych myśli. Dobrze by było, gdybyście tylko potrafili czasami się zatrzymać i przyjrzeć swojemu sposobowi myślenia. Wszystkiego dobrego, udanego czasu weekendu i wspaniałego przyszłego tygodnia.